Gniewosz, Gniewosz. Byłam w przedszkolu i pani przedszkolanka skarżyła mi się na ciebie.
Ale mamo, gniewasz się?
Hola, hola, gówniarzu, nie takim tonem. Oczywiście, że się gniewam, gniewoszku.
Ale mamo, inne dzieci też nie są święte. Halinka dłubała cały dzień w ławce.
Nie obchodzą mnie inni. Cały dzień gapiłeś się w okno. Co ty sobie wyobrażasz?
Mamo, ja ci pokażę.
Dobra, weź to posklejaj jakoś, żeby było dobre. Co?
700 nasty, mam zeza, <laughs> meeting. Nie ma gibkiego w Warszawie. <laughs> Przybyli. Dziękuję. 700 nasty meeting penspinnerów w Warszawie. Przybyło dzisiaj ile było osób? O, przewinęło się trochę osób, nie?
30,5.
30,5 było jakoś tak około tylu osób, ale już większość sobie poszła, a część wyszła na chwilę i dlatego nagrywam, bo inaczej się wstydzę. Ktoś za mną idzie? Nie. Jest Kolczak.
Nie.
Nie ma Szarakano.
Nie. Jest.
Nie kłam, Kolczak.
Nie ma mnie.
Jest Gimli. Jest.
Jest gibki.
I są inni, i są inni.
Jest gibki, precel.
I są... Wystąpili. I tam ci najważniejsi i inni. Napiszę. Tak napiszę.
Jakiś jedna osoba zacznie, to ty też zaczniesz, potem chcesz
Ja mam brzydkie
Tak, właśnie tak było.
być lepszy od niego,
palce i mi to nie wyjdzie pewnie, ale patrz, pierwszy raz.
Dokładnie. I się ustawialiśmy się na mecze, powiedzmy czterech, przynajmniej mieliśmy czterech, czasem pięciu, to już...
Teraz zrobię tak. O ja wiem.
Nawet nie skomentuję.
Sorry.
Oto buła i najlepszy trik na świecie.
Charakter?
Nie, nie można pokazać dzieciom takich rzeczy. Są dzieci, Czesio.
Czesio. Czesio.
Rejkę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tu Kolczak. Jestem meeting tutaj.
I ze mną są inni ludzie, a nie
Gibki.
Ej, zagraj.
penspinnerzy. Był to Feniks i Pari i Rarka.
I z Mat-Ajem przyjechali.
Tak.
I z
I z kim jeszcze?
Ziemniakiem mocy 14.
Z Hakanem.
Tak.
Nie, jego nie było.
Z Krukiem.
Z Czesiem.
Tak, z Czesiem, Cześć też był.
Kustra był.
Z kajakiem.
Kustra oczywiście, Kustra był spoko, no.
Kustra, tak.
Dobry koleś.
Furma.
Czy ja wiem.
Pamiętacie Furmę?
Pamiętamy Furmę. Frasio.
Nie pamiętam.
I tamci też
I inni.
I inni, tak.
byli. Kolczak pas to w sumie.
To jest taki Sonic, tylko taki Sonic z pasem.
Taki pas. Nie, tak. No.
No taki. W sumie nie wiem, czego to jest grupy. Ej, moim zdaniem kolczak pas to już fundamental.
Taki pas z pasem.
To jest nowa rodzina trików. Nie ma nic podobnego, okej?
Ale to w sumie? Coś taki jakiś prosty trik na początek.
Ten, kolczak pas pole.
Dałoby się.
Inverse reverse.
Pam, pam, pam.
<laughs> Total reverse, pozycji kamerę.
I na przykład tutaj.
Inverse reverse.
Ej, ale nauczę się tego. No następny meeting przyjdę.
To rób z drugiej strony i jeszcze, czekaj, i jeszcze z wyprostowanymi palcami do zgiętych. Wait. To jest najlepszy filmik z meetingu.
I jest moje combo nagrane.
Nie było, usunąłem.
Nagrałem combo. Nagrałem combo.
Moje i tak będzie trwało 10 sekund, więc nikt nie zauważy. Meetingu.
Tak naprawdę więcej osób mi napisało, że mam ich pozdrowić z meetingu, bo nie będą na meetingu, niż byli na meetingu. Nie pozdrawiam nikogo. Przyjedźcie.
Sami się pozdrówcie.
O, przyjedźcie i sami się pozdrówcie.
To jest podkład pod kombosa.
Halo?
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie i dosłownie na parę chwilę.
O wow.
Dosłownie na parę chwilę. Dosłownie na parę chwilę. Na parę chwil. Dzień dobry.
Cześć. Cześć. Jestem Wojtek Cejrowski.
Jesteś na parę chwili.
Miło poznać.
Nie mamy parę chwili akurat.
Przedstaw się, jesteś akurat.
Wiesz co, parę chwile wszystkie się skończyły.
Jutro przydałoby się, żebym oddał projekt o 11, ale znowu będę całą noc siedział i kminił, ale to zobaczymy, nie?
Na luzie. Grałem też w jakiegoś pay to wina.
Ale egzamin zaliczyłem. Nazywam się Salvador Dali i przybyłem z Francji.
Start.
Miał być fajny kombos.
A, nie mówiłeś.
Ja nawet nie pamiętam, ile kręcę.
Co teraz?
R. Męczące. Byłeś na wielu meetingach, prawda?
Tak, bywało się.
Który to jest meeting twój?
Pierwiastek z trzech? Coś takiego.
Jest około 1,7.
Aha, to tak.
Tak, to ten właśnie.
Many.
Jak mam z tego przejść do jakiego Wipera?
<laughs> Wiper.
Przecież to jest za długie.
Dawaj, nagrywam cię.
Dobra, dobra. O, Wingardium Leviosa.
Obrót.
Obrót i trach.
To był pięty meeting w Warszawie.
Pięty.
Pięty. Zapamiętajcie jedno, to były pięty. Dziękuję. Trzymajcie się. Drogi.
Szedłem na chwilę.